Witam na kanale DonaRoseDestiny. Rozpoczynamy prognozę na przyszły rok pod kątem spełnienia życzeń. Czyli to będzie horoskop życzeń czy prognoza na temat możliwości spełnienia naszych marzeń czy życzeń na przyszły rok, który wiadomo już, że nie będzie łatwy, zwłaszcza te pierwsze miesiące nie będą łatwe, ale to, że nie będą łatwe, to nie znaczy, że nam się nic nie spełni. Więc tak może podzielimy to na kwartały ten przyszły rok, ale najpierw trzeba wybrać obiekty. Do wyboru są trzy obiekty. Tu mamy tak trójkę kielichów, o, tak jak w kartach, tak jak w tarocie. Trzy kielichy mamy do wyboru. To jest pierwsza opcja. Druga opcja to jest taki ni to samowar, ni to coś. Może ja to obrócę. O, tak to będzie wyglądać. Taki chyba to jest samowar, tak mi się przynajmniej wydaje. A trzecia opcja to jest ta świeczka tutaj w takim koszyczku złotym. I to będzie ta trzecia opcja. Także jedną z tych trzech opcji proszę wybrać. I zaraz będę tasować karty dla każdej opcji. Jeszcze raz przypomnę, trzy kielichy, samowar lub coś w tym stylu. <laughs> I tutaj mamy świeczkę w takim świeczniku w kształcie koszyczka złotego. I możemy przystąpić do działania. Opcja numer 1, trzy kielichy. Potasujemy. Dla tych osób, które wybrały trójkę kielichów, trzy kielichy. Dla tych osób pierwszy kwartał, czy spełni im się jakieś życzenie, jakieś pragnienie, jakieś zamierzenie, czy zrealizują cokolwiek, a jeżeli nie, to czy byłaby jakaś rada, która by im pomogła. Najpierw pierwszy kwartał. No dyplomacji więcej potrzeba. Dyplomacji. Generalnie jest to karta złodzieja, ale to tutaj, ponieważ pytamy się o marzenia, więc tutaj bardziej będę kładła nacisk na tą dyplomację. Czyli jakimś fortelem lub jakimś takim jakąś dyplomacją tutaj możemy coś osiągnąć. Ale tu osiągnięcia jeszcze nie ma, lecimy dalej. Drugi kwartał. No mamy się odwoływać do tej wewnętrznej prawdy, czyli mamy poszukać w sobie, co my byśmy chcieli, czy to naprawdę jest dobre, czy to jest zgodne z nami, czy to jest to, na czym najbardziej nam zależy, bo to, co mamy realizować, to powinno stanowić dla nas największą wartość. I tutaj o to mamy się pytać samych siebie. To teraz trzeci kwartał. No jest dużo możliwości, jest dużo pomysłów, ale trzeba dokonać wyboru.
Trzeba dokonać wyboru, czyli wybrać to, co jest najlepsze, to, co jest najbardziej dla nas wartościowe. Czwarty kwartał. Paź monet. No tu, jeżeli ktoś pytał o pracę, to jakaś nowa praca jest możliwa w czwartym kwartale roku. No nie wiem, czy to nam wystarczy, takie coś, bo ja też tą opcję wybrałam. <laughs> Może jeszcze tu coś spytajmy. Co by tu jeszcze spytać? Co by tu jeszcze spytać? Może do tego pazia monet? No, nowa praca, no nowa praca. Jeżeli komuś by zależało na nowej pracy, to jak najbardziej. To jak najbardziej. Może jeszcze coś, jakąś radę może jakąś radę byśmy przyjęli tutaj na temat tego, co mamy, na temat tego, jakie mamy marzenia, jak je zrealizować, co możemy zrobić. No mamy wybrać drogę, mamy dokonać wyboru. No po raz kolejny tu jest mowa, czyli tutaj główną sprawą jest dokonanie wyboru. Główną sprawą, czyli taka rada by była, że mamy się zdecydować na coś, a zdecydujemy się na podstawie tego, co mamy w sobie. Bo jeżeli posłuchamy głosu serca, to tak jakbyśmy słuchali głosu duszy. To nie jest w ogóle karta uczuć, tu nie chodzi o uczucia, tylko chodzi o zajrzenie w głąb siebie i odszukanie tej swojej wewnętrznej prawdy. I jak my to odszukamy, my będziemy mogli podjąć decyzję. Tu jest trudność jakaś z podjęciem decyzji. Chodzi o to, żeby decyzję podjąć. Dobrze, to teraz dla osoby numer 2, czyli dla osób numer 2, które wybrały opcję numer 2, czyli ten samowar. Czy one mają szansę coś zrealizować? Jakieś swoje zamierzenia, pragnienia, marzenia, osiągnąć jakiś cel. Pierwszy kwartał. No tutaj szanse są. Szanse na coś nowego są, owszem, pomysły też są, ale zmartwienia. Za dużo tych zmartwień, za dużo ciemnych myśli, za dużo tworzenia czarnych wizji, które po prostu szkodzą, nie pomagają, tylko szkodzą. Trzeci kwartał impas. Czwarty kwartał jest koło fortuny. O, to tu możemy dotasować. Czyli ten czwarty kwartał wygląda najlepiej. To znaczy najlepiej się okaże dopiero, czy on najlepiej wygląda. Zobaczymy, w jakim kierunku ta zmiana pójdzie. W jakim kierunku ta zmiana pójdzie, bo mamy koło fortuny. Czyli pójdziecie w nową drogę. No tak to będzie wyglądało. Pójdziecie, czy ta nowa droga będzie zadowalająca? Czy ta nowa droga będzie zadowalająca? O, czy ta nowa droga będzie zadowalająca?
No, jakiś zakończycie stary etap, rozpoczniecie nowy i to faktycznie no tutaj będzie potrzebne wręcz. Wręcz to będzie potrzebne, żeby zakończyć stary etap życia, rozpocząć nowy. Ten nowy może być faktycznie ciekawy, to już trzeba będzie patrzeć w kolejnym roku. Chyba aż tak daleko nie pójdziemy. A może pójdziemy? <laughs> A może pójdziemy, no to w następnym roku co to tam z tego wyjdzie? W kolejnym roku. No bo tu mamy czwarty kwartał. To jeszcze o kolejny rok możemy spytać, co tam nam wyjdzie. <clears throat> Rozwój świadomości przede wszystkim. Rozwój świadomości. No co jeszcze tam? Ponieważ to jest takie, spodziewam się, że niewystarczające tutaj. To znaczy jako odpowiedź dla Was. Myślę, że to nie jest wystarczające, ale będziecie po prostu potrzebować więcej świadomości i będziecie osiągać tę świadomość, większą mądrość wewnętrzną, ale co tam jeszcze? Wybór. No, czyli tak podobnie jak pierwsza grupa, czyli tu będzie konieczność dokonania mądrego wyboru w oparciu o głos intuicji, w oparciu o głos wewnętrzny, w oparciu o głos serca, tak to powiem na różne sposoby. Czyli znowu dokonywanie wyboru. No dobrze, to dla osoby, czy dla osób, które wybrały świecznik w koszyczku, świeczka w koszyczku złotym, świeczka w koszyczku złotym. Czy tu jakieś fajne możliwości się pojawią? A, miłość. A to tak, jak miłość to tak, jak najbardziej. Drugi kwartał, no odwaga tu może być, ale domyślam się, że nie o to Wam chodzi. Trzeci kwartał, mądrość. Mądrość. Czwarty kwartał, szczęśliwa gwiazda. O! No to jeszcze na kolejny rok, bo jak tu jest szczęśliwa gwiazda, to jeszcze ten kolejny rok, co z tej szczęśliwej gwiazdy wyniknie tam potem. A czy tu w ogóle widać? <clears throat> Jakie najszczęśliwsze zdarzenie w kolejnym roku, ponieważ tu już się zamknął rok, to już tu nie będziemy pytać. Najszczęśliwsze zdarzenie w kolejnym roku. Możliwość zmiany, możliwość podróży, możliwość przeprowadzki i takie intensywne działanie. Będziecie czuć, że żyjecie, będziecie czuć, że czujecie i że robicie to, co chcecie robić. O, ale to już kolejny rok. Natomiast miłość, tak, w pierwszym kwartale, no i tam w ostatnim kwartale była gwiazda, przypomnę. O, gwiazda była. Bardzo dobrze. To cóż, życzę jednak mimo wszystko spełnienia marzeń, spełnienia pragnień, zdobycie upragnionego celu. Jeżeli się nie uda w przyszłym roku, no to w kolejnym. Wszystkiego dobrego, zdrówka, do usłyszenia.